Kazania proboszcza z Ars, wybór homilii niedzielnych i świątecznych świętego Jana Marii Vianney, patrona kapłanów. Ale iżeś letni, a ani zimny, ani gorący, pocznę cię wyrzucać z ust moich. Apokalipsa trzy przecinek szesnaście. O oziębłości. Kto się nie przerazi, pobożni słuchacze, słysząc z ust samego Boga tak surowy wyrok przeciw biskupowi, który, jak się wydawało, sumiennie wykonywał wszystkie swoje obowiązki jako wierny sługa Kościoła. Jego życie było nienaganne. Swojego majątku używał w sposób właściwy, karcił występki, nie dawał najmniejszego zgorszenia, postępował z pozoru wzorowo i przykładnie, a mimo to Pan mówi do niego przez usta świętego Jana, że go odrzuci, że go ukarze, jeżeli się nie zmieni. Przykład ten jest tym groźniejszy, że tą samą drogą idzie wielu, nie mając przy tym żadnych obaw o zbawienie swojej duszy. Czy my też należymy do ich liczby? Czy my jesteśmy na właściwej drodze? Tego nie wiemy i stąd nasz lęk. Jak straszna jest ta niepewność. Postarajmy się jednak rozeznać, czy należymy do tłumu tych nieszczęśników, których nazywamy letnimi. W pierwszej kolejności części mojego kazania omówię znaki, po których wnioskować można o lenistwie i oziębłości w służbie Bożej. W drugiej podam niektóre środki przeciw tej chorobie duszy. Kiedy mówię dziś do was, przyjaciele, o okropnym stanie duszy oziębłej, to nie mam wcale na myśli ludzi, którzy żyją w grzechu śmiertelnym i nie chcą się z niego podnieść. Taki stan jest również okropny i rozpaczliwy, bo tych grzeszników czeka w drugim życiu straszna pomsta Boża. Dotknięci takim nieszczęściem są tu pewnie wśród tych, co mnie słuchają, ale do tych nie mówię. Być może utwierdziłoby to ich jeszcze w złym i zaślepiło. Kiedy mówię o duszy letniej, nie mówię o tych, którzy nawet na Wielkanoc nie idą do spowiedzi i do Komunii Świętej. Ci niech pamiętają, że mimo swoich modlitw i dobrych uczynków pójdą na potępienie. Niech trwają w zaślepieniu, jeśli jest im z tym dobrze. Ale powiecie mi, że przecież nie wszyscy, którzy w czasie wielkanocnym przystępują do komunii, czy nawet częściej się w ciągu roku spowiadają, będą zbawieni. To prawda. Jednak w liczbie wybranych, liczbie niewielkiej, będą tylko ci, którzy przyjmują sakramenty święte, natomiast nie znajdzie się tam ani jeden z tych, którzy nawet w czasie wielkanocnym trzymają się z daleka od spowiedzi i Komunii Świętej. Uwierzcie mi, niedowiarkowie, zaślepieni i zatwardziali grzesznicy. Bez spowiedzi i Komunii Świętej Wielkanocnej nie dla was niebo i wieczna szczęśliwość. Do oziębłych nie zaliczam też tych, którzy chcieliby należeć jednocześnie i do Boga, i do świata. Którzy to korzą się przed swoim Stwórcą, to znów wyciągają ręce do świata. Takie osoby wyszukują sobie zwykle łagodnego spowiednika, który by pobłażał ich występkom.
Często zobaczyć można młodą dziewczynę, która jeszcze przed dwoma tygodniami czy przed miesiącem klęczała o kratę konfesjonału, a dziś wystrojona oddaje się tańcom, zabawom, nieskromnie rozmawia z chłopakami. Jakie to smutne widowisko, jak obmierzłe w oczach Boga. Kto chce służyć i Bogu, i światu zarazem, ten znieważa krew Zbawiciela. Chociaż się spowiada, wyszukując sobie księży, którzy patrzą przez palce na jego nieporządki i łatwo go rozgrzeszają. Na czym więc, moi drodzy, polega oziębłość w służbie Bożej? Otóż letnia dusza nie umarła zupełnie w oczach Boga. Jest w niej jeszcze wiara, nadzieja i miłość. Ale wiara bez gorliwości, nadzieja bez mocy, miłość bez ognia i zapału. Przeprowadźmy zatem porównanie między chrześcijaninem gorliwym a obojętnym w służbie Bożej. Dobry chrześcijanin nie tylko przyjmuje wszystkie prawdy wiary, ale i rozważa je, starając się ich należycie wyuczyć. Chętnie słucha Słowa Bożego, a im częściej go słucha, tym bardziej się w nim rozsmakowuje i bardziej z niego korzysta, unikając tego, czego Bóg zakazuje i gorliwie spełniając to, co nakazuje. Czas poświęcony na słuchanie o sprawach wiary jest dla niego najprzyjemniejszy, bo wtedy dowiaduje się, jak iść do nieba i zbawić swoją duszę. Nie tylko wie, że Bóg widzi wszystkie jego uczynki i że będzie go z nich sądził w godzinę śmierci, ale także drży na myśl o sprawiedliwych sądach Bożych i gorliwie stara się o postęp w dobrym. Używa w tym celu wszelkich możliwych środków i pokut. To, co zrobił do tej pory, uważa za nic. Żałuje, że stracił tyle czasu, w którym mógł zgromadzić sobie wiele skarbów na życie wieczne. A jak bardzo inny jest chrześcijanin oziębły. Wierzy wprawdzie we wszystko, czego naucza Kościół, ale jego wiara jest tak słaba, że wcale nie oddziałuje na serce. Nie wątpi, że Bóg widzi go w każdej chwili, ale to nie powstrzymuje go od upadków. Wie dobrze, że trwając w stanie oziębłości nie podoba się Bogu, ale nie robi nic, żeby się z tego duchowego letargu ocknąć. Wie, że Jezus Chrystus w sakramencie pokuty odpuszcza grzechy i daje wzrost w cnocie. Wie, że ten sakrament udziela łask wielu. Udziela wielu łask stosownie do usposobienia, z jakim się go przyjmuje, ale to nie wywiera na niego żadnego wpływu. Dalej trwa w lenistwie i oziębłości. Jest przekonany, że Jezus Chrystus w sakramencie ołtarza jest dla jego biednej duszy prawdziwym pokarmem. On jednak za tą manną niebieską nie tęskni. Jego spowiedzi i komunie są bardzo rzadkie. Przystępuje do konfesjonału tylko z okazji jakiegoś uroczystego święta, jubileuszu czy misji i to dlatego, że inni tak robią, a nie z własnego przekonania. Nieraz zazdrości tym, którzy częściej czerpią łaski ze zdrojów Zbawiciela. O rzeczach Bożych słucha z niechęcią i obojętnością. Nie znajdziesz u niego poczucia i zrozumienia rzeczy wyższych, Kazanie go nie porusza, nudzi się na nim, wydaje mu się, że wszystko to wie. Czuje wstręt do dłuższej modlitwy, pacierze odmawia z roztargnieniem, żyje jeszcze, ale dla nieba nie umie i nie chce pracować. Nadzieja dobrego chrześcijanina jest mocna, a ufność w Bogu niezachwiana. Nie traci on nigdy z pamięci rzeczy ostatecznych. Często rozważa cierpienia Jezusa Chrystusa, serdecznie z Nim współcierpiąc. Jednym razem przypomina sobie piekło i kary za grzech, co chroni go od upadków, innym znowu wznosi się myślą ku niebu i rozważa, jak dobry i hojny jest Bóg dla tych, którzy go miłują. Wyobraża sobie, jak wielka nagroda czeka człowieka, który z miłości ku Bogu porzuca wszystko na świecie. Za Bogiem tęskni i Boga tylko pragnie posiadać. Dobra doczesne są dla niego nicością. Ziemska radość napełnia go odrazą, bo wie, że jest uczniem ukrzyżowanego. Jego życie jest życiem łez i cierpień. Dla niego śmierć nie jest straszna, bo przecież to ona uwalnia od cierpień doczesnych i na zawsze łączy człowieka z Bogiem. Dusza oziębła nie zwraca uwagi na dobra i kary przyszłego życia. Może czasem pomyśli o niebie, ale nie ma silnego pragnienia, żeby posiąść szczęście wieczne. Wie, że grzech zamyka bramy nieba, a mimo to nie poprawia się i ciągle trwa w tym samym stanie. Tę biedną duszę zwodzi zły duch. Pozwala on jej robić postanowienia poprawy, oziębły ma czasem dobre chęci, że się umartwi, że będzie ostrożniejszy w rozmowie, cierpliwy w dolegliwościach, bardziej uprzejmy dla bliźnich. Niestety. Mimo takich postanowień jego życie od szeregu lat jest zawsze takie samo. Przypomina człowieka, który zazdrości komuś, że ten jedzie na wozie triumfalnym, a samemu nie chce mu się zrobić nawet kroku, żeby dostąpić tego samego szczęścia. Nie chce się wyrzec dóbr wiecznych, ale mimo to wzdycha za dobrami ziemskimi. Gdyby mógł żyć na świecie bez krzyża i cierpień, nigdy by nie pomyślał o śmierci. Kiedy mu powiecie, że życie doczesne jest pełne bied, odpowie, że jest tak tylko wtedy, gdy nie wszystko idzie po naszej myśli. Kiedy dobrotliwy Bóg zsyła na niego krzyże i dolegliwości, oddaje się żalom, skargom, szemrze, a nieraz nawet wpada w rozpacz. Nie pamięta, że miłosierny Bóg chce go przez te utrapienia oderwać od świata, zbliżyć do siebie. Wywodzi, że cierpi niezasłużenie, że wielu ludzi bez porównania gorszych od niego cieszy się szczęściem i swobodą. Dusza oziębła całkiem o Bogu nie zapomina, ale za dużo myśli o sobie. Chętnie słucha pochlebstw, nie toleruje nagany i upokorzenia. Dobry chrześcijanin wszystkie łaski przypisuje Bogu, pamięta o swej nędzy i niedoskonałościach. Nie ufa pochlebcom, a za najlepszych przyjaciół uważa tych, którzy zwracają mu uwagę na jego błędy i upadki. Bardzo starannie unika wszelkiej okazji do grzechu, bo wie, że łatwo może upaść. Nie ufa swoim dobrym postanowieniom, siłom i cnocie.
Z doświadczenia wie, jak bardzo jest skłonny do grzechu, więc cała jego ufność i nadzieja są w Bogu. Ponieważ zły duch boi się duszy, która oddana jest modlitwie, więc katolik gorliwy postępuje tak, żeby całe jego życie było aktem ciągłej modlitwy i słodkiego zjednoczenia się z Bogiem. Myśl o Bogu jest oddechem jego duszy. Jego serce rwie się do Stwórcy jako do najlepszego ojca, przyjaciela i dobroczyńcy. Rzadko zajmuje się sprawami ziemskimi, słucha o nich tak obojętnie, jak ludzie światowi o rzeczach nadprzyrodzonych. Jego szczęście polega na krzyżach i udrękach, na modlitwie, poście i rozmyślaniu o Bogu. Dusza oziębła pokłada jeszcze ufność Bogu. Kiedy wystawia się na okazję do grzechu, spodziewa się, że nie upadnie. Jeśli upadnie, swój upadek przypisuje bliźniemu i zapewnia, że następnym razem będzie się lepiej bronić. Kto szczerze kocha Boga i szuka zbawienia swojej duszy, ten najgorliwiej jak tylko można unika okazji do grzechu. Wystrzega się zarówno większych upadków, jak i mniejszych błędów. Co potępia Bóg, to i On potępia. W jego oczach ciężkim złem jest to wszystko, co nie podoba się Stwórcy. Pamięta, że nie pnie się po szczeblach drabiny i nie traci ani chwili, żeby stanąć na jej ostatnim stopniu. Codziennie postępuje w dobrym, aż do śmierci, kiedy to rozpoczyna się dla niego szczęśliwa wieczność. On jest orłem, który pruje powietrze, czy raczej błyskawicą, która od momentu pojawienia się aż do zniknięcia nie traci nic na swej prędkości. Tak postępuje, moi słuchacze, dusza, która dla Boga pracuje i jak najgoręcej pragnie go oglądać. Ona niczym błyskawica nie wie, co to zwłoka i przeszkoda, dopóki nie spocznie na łonie swojego Stwórcy. Jak nasza myśl z niesłychaną szybkością przenosi się z jednego krańca świata na drugi, tak również nasz duch i nasze pragnienia powinny zmierzać ku Panu Bogu. Natomiast w duszy obojętnej nie ma tej miłości Boga, która przełamuje wszelkie trudności na drodze zbawienia. Duszę oziębłą można porównać ze ślimakiem, który pełznie tak powoli, że trudno zauważyć, czy zmienia położenie. Jej miłość do Boga przypomina maleńką iskierkę, która drzemie pod warstwą popiołu. Bo człowiek oziębły gubi się w myślach i pragnieniach ziemskich, które tę miłość przygłuszają, jak popiół przygłusza iskrę, utrudniają jej postęp w dobrym, a z czasem zupełnie ją gaszą. Oziębły nie boi się zguby wiecznej. Jego miłość jest bez żaru, bez działania i mocy. Ledwie tylko zrobi to, co koniecznie potrzebne do zbawienia. Nareszcie albo mu nie zależy, albo uważa to za drobnostkę. Ach, kochani przyjaciele, ta biedna, oziębła dusza przypomina człowieka, którego morzy sen. Chciałby czytać albo coś robić, a tu wszystko wypada mu z ręki. Wola człowieka letniego jest słaba, nie ma siły i odwagi do wykonania postanowień i dobrych pragnień. Chrześcijanin oziębły pozornie wypełnia swoje obowiązki. Poranne i wieczorne modlitwy odmawia na klęczkach, co roku spowiada się w Wielkanoc, a może i częściej, ale okazuje przy tym tyle wstrętu, tyle obojętności, tak mało się przygotowuje i poprawia, że najwyraźniej robi to z jakiegoś przyzwyczajenia i z zimnej, bezdusznej rutyny.
Nie twierdzę, że jego spowiedzi i komunie są świętokradzkie, ale nie przynoszą one duszy najmniejszego pożytku, a zamiast tego obciążają jego sumienie wobec Boga. Modlitwy są tu bez przygotowania, bez zjednoczenia z Bogiem, bo zaraz po przebudzeniu myśli się nie o Stwórcy i o swojej duszy, ale o rozmaitych pracach, zajęciach, jakie czekają w ciągu dnia. Umysł jest tak bardzo zajęty sprawami bieżącymi, że myśl o Bogu nie znajdzie w nim sobie najmniejszego kątka. Bo chrześcijanin oziębły wciąż zastanawia się tylko, co sam ma zrobić, albo jakie polecenia ma wydać swoim pracownikom i dzieciom. Kiedy klęka do modlitwy, nie myśli, o co ma prosić Boga, co jest dla niego konieczne, nie wie nawet, w czyjej obecności się znajduje. Świadczy o tym jego niewłaściwe zachowanie na modlitwie. Jest podobny do nędzarza, który zna swoją nędzę, a nie chce z niej wyjść, bo mu z nią dobrze. Przypomina chorego, który stracił już wszelką nadzieję na odzyskanie zdrowia, nie chce lekarza, nie chce zażywać lekarstw. Podczas modlitwy gotów nawet rozmawiać, niech mu się tylko nawinie lada jaki powód. Poza tym odkłada ją na później, choć nie ma dla tego poważniejszej przyczyny. Człowiek oziębły na modlitwie rusza rękami, poprawia sobie ubranie, woła dzieci, służbę. Jeśli nawet założyć, że te jego roztargnienia nie są dobrowolne, to i tak nie widać z jego strony żadnego starania, żeby się ich pozbyć. Oziębły gospodarz czy gospodyni nie pracuje wprawdzie ciężko w niedzielę i święta, ale nie dba o służbę, żeby była na nabożeństwie. Każe pasterzowi całymi tygodniami pilnować bydła w polu, nie posyła go wcale na mszę świętą i na naukę katechizmu do kościoła. Oziębły będzie się spowiadał co miesiąc, a może i częściej. Ale jakie to są spowiedzi? Nie ma przy nich żadnego przygotowania ani pragnienia poprawy, albo jest ono tak małe i słabe, że lada powiew wiatru je rozwieje. Oskarża się z tego, z czego się już spowiadał przed dwudziestu może laty. Jak przyjdzie do spowiedzi za następne dwadzieścia lat, z tego samego się będzie spowiadać. Śmiertelnych grzechów unika, nie stroni za to od obmowy, kłamstwa, zazdrości, obłudy, niechęci do bliźniego. Jeżeli takiej osobie nie okażecie stosownego szacunku, będzie się tym gryźć i zachowa w sercu gorycz. Oziębły będzie z rana przed przyjęciem Komunii Świętej myślał o interesach. Mężczyzna zajmie się więc myślami o kupnie i sprzedaży, żona pomyśli o gospodarstwie i o dzieciach, dziewczyna o strojach, chłopak o rozrywkach. Obojętny zamknie Boga w swoim sercu jak w ciemnym i brudnym więzieniu. Nie zada mu śmierci, ale zostawi go w swojej biednej duszy bez radości i pociechy. Po Komunii Świętej przez cały dzień nie wzniesie myśli ku Bogu. Osoba letnia nie zastanawia się nad stanem swojej duszy. Jest zadowolona ze swoich spowiedzi, nie boi się dawniejszych grzechów. Na mszę świętą idzie z przyzwyczajenia, nie myśląc wcale o znaczeniu tej najświętszej ofiary.
Inne praktyki pobożne z byle powodu opuszcza. W kościele jest roztargniona, nie stara się o skupienie. Postów nie zachowuje skrupulatnie, bo jada do syta albo więcej razy dziennie, albo wcześniej niż należy. Dobre uczynki spełnia bez właściwej intencji, bo na przykład chce komuś sprawić przyjemność, albo z naturalnego współczucia, a nieraz też dla przypodobania się światu. Oziębli chętnie poświęcaliby się dobrym uczynkom, gdyby nie wiązało się to z wysiłkiem. Odwiedzaliby chorych, gdyby ci sami do nich przychodzili. Udzielaliby jałmużny, ale czekają, aż żebrak sam ich o nią poprosi. Zastanówcie się dobrze, drodzy przyjaciele, do której grupy ludzi należycie. Czy może do grzeszników, którzy nie myślą o zbawieniu swojej duszy, którzy już całkiem zagłuszyli wyrzuty sumienia? A może jesteście w liczbie sprawiedliwych, którzy myślą tylko o Bogu i do Boga dążą, którzy mają o sobie pokorne mniemanie i uważają się za najbardziej niegodne istoty na świecie? A może należycie do tych bojaźliwych, oziębłych i obojętnych dusz, które dopiero co wam tu opisałem? Którą z tych dróg postępujecie? Kto z pewnością może o sobie powiedzieć, że nie jest ani wielkim grzesznikiem, ani człowiekiem obojętnym, ale sprawiedliwym i wybranym? Drodzy moi słuchacze, iluż to chrześcijan w oczach świata uchodzących za gorliwych, to przed Bogiem, który zna najskrytsze tajniki serc, dusze oziębłe. Jakich więc środków należy użyć, żeby się wydobyć z tego opłakanego stanu? Zanim odpowiem na to pytanie, muszę najpierw podkreślić, że stan oziębłości jest dużo bardziej niebezpieczny niż stan wielkiego grzesznika. Bo wielki grzesznik, który opuszcza spowiedź wielkanocną i jest uwikłany w haniebne występki, od czasu do czasu jęczy jednak nad swoją moralną nędzą i z Bożą pomocą z czasem się z niej wydźwignie. Tymczasem dusza obojętna jest z siebie zadowolona. Wydaje się jej, że jest w przyjaźni z Bogiem, podczas gdy On patrzy na nią ze wstrętem i w końcu wyrzuci ją ze swoich ust, czyli skaże na potępienie. Ile to dusz zginęło w ten sposób, mój Boże. Kiedy człowiekowi oziębłemu wspominacie, że znalazł się na złej drodze, to odpowie wam, że nie chce być świętym, że mu wystarczy, jeśli jako tako dostanie się do nieba. Ty powiadasz, że nie chcesz być świętym, a ja ci mówię, że tylko święci posiądą niebo, że musisz być albo świętym, albo potępionym. Tu nie ma innego wyboru. Jeżeli chcecie, drodzy słuchacze, wydobyć się z oziębłości, przenoście się od czasu do czasu myślą pod bramy piekielnych przepaści i posłuchajcie tam narzekania i jęków potępionych, którzy dlatego zginęli na wieki, że w sprawie zbawienia swojej duszy byli leniwi i oziębli. Potem wznieście się myślą ku niebu i popatrzcie, na jaką chwałę zasłużyli sobie święci, dlatego że będąc na świecie mężnie walczyli, zadając gwałt swym namiętnościom. A dalej udajcie się w myśli na dzikie pustynie i w ponure lasy, gdzie zobaczycie mnóstwo świątobliwych ludzi, którzy po pięćdziesiąt, po sześćdziesiąt lat opłakiwali swoje grzechy i surowo za nie pokutowali. Patrzcie, mili słuchacze, jak oni bardzo ciężko pracowali na niebo, z jak wielką czcią korzyli się przed majestatem wszechobecnego Boga, jak pobożnie spędzali całe niemal życie na modlitwie.
Porzucili dobra ziemskie, opuścili rodziców i przyjaciół, żeby służyć samemu tylko Bogu. Patrzcie, jak mężnie opierali się pokusom złego ducha. Patrzcie na zakonników, jak usilnie starali się o to, żeby mogli często i godnie przystępować do sakramentów świętych. Zwróćcie uwagę, jak chętnie przebaczali i świadczyli dobro swoim prześladowcom, nieprzyjaciołom i tym, którzy ich obmawiali, którzy byli pokorni, jak myśleli o sobie, z pogardą, jak trzymali się z daleka od pochwał i oklasków świata, jak bronili się przed najmniejszymi grzechami. Ile łez wylali za popełnione winy, jak czystą intencją kierowali się przy pełnieniu dobrych uczynków, samemu tylko Bogu chcąc się podobać. Co więcej mogę jeszcze powiedzieć? Popatrzcie na nieprzeliczone zastępy męczenników, którzy chcieli coraz bardziej cierpieć z miłości do Boga, którzy z większą radością szli na szafot niż królowie na trony. Zakończmy. Nic nie jest tak niebezpieczne jak oziębłość i obojętność w sprawie zbawienia duszy, bo prędzej nawróci się wielki grzesznik niż dusza oziębła. Z całego serca proście miłosiernego Boga, żeby wam dopomógł wydobyć się z tego nieszczęsnego stanu i dążcie do nieba i do szczęścia wiecznego tą drogą, którą postępowali wszyscy święci. Tego wam jak najgoręcej życzę. Amen.